Cześć.
Cześć. Witam w dobrym miejscu w internecie.
Dawno nie robiłem miejsca na...
Right here.
Okej.
Właśnie y, skończyliśmy y, współtworzenie eventu Dzień Wcześniaka w Zielonej Górze. Kurczę, to są takie fajne inicjatywy, w których bardzo lubię brać udział.
Tylko ty?
Y, no nie wiem, mogę mówić za siebie, no.
Możesz mówić za nas śmiało.
Więc wzięliśmy udział i, i, e, i przyjechaliśmy tu się rozpakować. Stwierdziliśmy, o, nagramy dla Was słów kilka na temat tego, że e, po prostu pewne rzeczy dzieją się, wszechświat nas po prostu kieruje w takie miejsca. Ostatnio rozmawiałam z Justynką z Nowej Soli o tym, jakby było cudownie, to była inicjatywa w ogóle, Justynki inicjatywa, jak było super, gdybyśmy kiedyś poszli do jakiegoś domu dziecka albo do szpitala yy, i porobili zajęcia i dali trochę takiej yy, radości i relaksu dzieciaczkom. I powiedziałam, kurczę, fajny pomysł, trzeba to jakoś tak pomyśleć, poszukać, poczytać. I, yy, no i teraz byliśmy na stoisku Dzień Wcześniaka.
Całkowicie niezależnie.
No.
To było umówione bardzo dawno temu.
Tak, a to prawda, no ale, no ale tak jakby się sklejają takie motywy.
No, fabula, fabularnie ma sens.
Tak, no właśnie. <clears throat> No i generalnie bardzo lubię właśnie takie eventy i tam sobie na nich pójść i poznać tych wszystkich ludzi i te dzieci, które gmrają się w tym ryżu i w tej fasoli i... E...
I ty lubisz się gmerać w tym i brakuje ci tego, dlatego też to robisz.
Tak, tak, tak. I dlatego na przykład jeszcze na początku września wystartowaliśmy z klubami Blisko Lasu w lesie.
<laughs> Blisko czy w lesie?
E... <laughs>
<laughs>
To jest trudne pytanie. <laughs> Trochę wy.
Żeby wam ułatwić teraz, jako że jesień się zbliża, to teraz kluby blisko lasu będą w wiosce blisko lasu, więc już wszystko, nie, nie będę się mógł niczego przyczepić.
No ale właśnie tak, są w wiosce i, i też dlatego są w wiosce z jednej strony, bo jakoś tam się psuła we wrześniu pogoda, ale teraz na przykład było ładnie, a ja po prostu chciałam w wiosce, bo ja...
<laughs> Tak, zatęskniłaś i chciałaś się wybrać w sensoplastyce.
Tak.
Tak.
No, chciałam, bo ja to lubię. Od tego zaczęłam i to są moje korzenie, więc jakby mam taką tęsknotę, taki zew serca.
Oleczka teraz śmie.
Śmy. No przecież, że śmy. No śmy, no. Śmy zaczęliśmy. No.
I teraz wracamy do tego, bo to dość, dość intensywnie, widzisz?
Tak, tak. Wracamy zawsze do korzeni po prostu.
Tak.
Nawet jak się na chwilę gdzieś tam oddalimy, to taki boom.
Teraz się samo w ogóle wróciło, bo wcześniej próbowaliśmy wrócić i zawsze to było takie może trochę wymuszone, może przekombinowane, a teraz tak idzie naturalnie.
Mhm. No. Wiatr tak dzisiaj wiał na tym evencie, bo mi tutaj tak, tak się robi.
A nie zrobiłaś tego ręką teraz?
No nie, no.
Ale czad.
Zawiewało. Może tak przewalę wszystko tą stronę i będzie o.
Uuu.
Jesteśmy na zawietrznej.
Żeby przechylmy się, żeby...
Yy, no. I w ogóle, nie wiem, macie tak w ogóle czasem, znaczy ja tak mam bardzo, <laughs> że czasem coś tak czuję, czuję, że, <laughs> że jakiś, jakiś kierunek mnie wzywa. <laughs> I, i zawsze wzywały mnie, <laughs> uwaga, powiedz to słowo klucz, co mnie zawsze wzywało? Na Z.
A druga litera?
A.
Za...
Nie wiem.
Jezu, wygrałam ten moment. <laughs> O Jezu, wygrałam życie. O wow.
Zakupy.
O Jezu. <laughs> No właśnie.
Bo ja myślałem olowo, a później sobie pomyślałem, no to ty przeskoczyłaś na temat.
A ja przeskoczyłam już nad tematem jak zwykle.
Jeśli chodzi o ciebie, to nie, to zakupy, tak. Ile razy z tego dzisiaj zażartowałem?
No, pewnie milion.
No.
No, zawsze mnie wzywały zakupy. Znaczy w ogóle mam tak.
Tak. Czyli ty już przechodzisz do naszego tego clue, od którego w ogóle pochodzi nazwa tego odcinka tutaj na dole.
Chyba tak, znaczy bo chodzi o to, że rozmawialiśmy o tym, co czujemy i że robimy i że podążamy za jakimiś rzeczami.
Nie, nie, tak, tak. I mówisz o zakupach i dążysz już do...
Tak.
Tak. Do tego, że będziesz teraz kupować za pieniądze.
No bo że w wiosce uczymy się tego, że podążamy za dziećmi, podążamy za małymi ludźmi, ale to wiecie, no żeby to było prawdziwe, to trzeba też podążać za sobą. I zawsze myślałam, że ten mój zew zakupowy
Jest niezdrowy i, i egoistyczny, może myślałaś błędnie, a to tak naprawdę ćwiczyłaś.
to jest pewna, to jest pewna droga.
Przygotowy- przygotowywałaś się, całe życie się przygotowywałaś, tylko po to, żeby...
Tak, tak. Żeby, żebyśmy mogli Was wesprzeć teraz. Znaczy, bo jest tak, to, to dla Was, wszystko to dla Was.
Teraz będzie robić zakupy dla siebie, dla was.
Bo chodzi...
Jezus Maria, robię straszne zamieszanie.
Tak, ja wiem, przepraszam.
<laughs> Dobrze. Nie wiem, dlaczego to zrobiłem.
Przewijanie.
Tak.
Yy, chodzi o to, że yy, nie wiem, może Wy tego nie doświadczacie, ale często tak mam, że jak widzę coś wspaniałego dla dzieci, ktoś, ktoś prezentuje jakiś fajny produkt, produkt dla dzieci, albo ja po prostu znajduję taki produkt, to ja mam trzęsawkę.
Ja tak mam.
Ja mam trzęsawkę, dosłownie. Ja po prostu widzę, moja głowa eksploduje, jest puf, to, puf, tamto, puf, to i jeszcze puf, to i potem jest muszę to mieć. Ale wiecie, bo moje dzieci... Wrzuciłeś moje kluczyki do auta.
Nie, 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 to trzymam.
Aha. Moje dzieci y, rosną w ogóle.
<laughs> Bez sensu, nie?
No i pewne rzeczy...
Już w sumie ostatnia nadzieja w Filipie, nie? Jedyny, który do szkoły nie chodzi.
I pewne, pewne rzeczy, chociaż nie, te rzeczy, które mi się podobają, to też pasują do nich, bo właśnie, bo to jest to, że mi się podobają często takie rzeczy uniwersalne. Takie, które mają wielki wymiar, po prostu możesz zrobić z nimi wszystko, no.
Zastanawiam się, bo poczekaj chwilę, poczekaj chwilę, poczekaj chwilę, bo na razie wszystko tłumaczymy.
No.
Tłumaczymy dlaczego, tak to właśnie, ale zapomniałem, zapomniałem powiedzieć, co chcemy zrobić.
<laughs> Jezu, ja tak zawsze.
Więc ja szybko wspomnę, że yy, wpadliśmy na taki...
Śmy. Mhm.
Teraz mnie przedrzeźniasz?
Nie, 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 tylko podkreślam. Śmy.
Oleczka wpadła na pomysł.
<laughs> No, no.
Tak, o to chciałaś?
Nie, nie. Po prostu się nabijam z tego śmy.
Ćmy.
To jest świetne słowo śmy. No.
Ćmy. I teraz kurwa znowu.
O! Ale to jest po dwudziestej drugiej, tak?
To jest też wycięte.
Okej.
<laughs> Znaczy pip, pip, pipnięte w sensie.
Nie, nie wiem, czy to będzie wycięte. Po co? Dorośli mogą tego słuchać.
Pipnięte w sensie.
Dobrze. No.
Yy...
Ja sobie muszę poukładać.
I teraz ja zacząłem mieszać. Tu zaczyna, <laughs> tu zaczyna się to główne tłumaczenie, o co chodzi. Chcieliśmy, Oleczka, chcieliśmy, żeby yy, was wspomóc w pomysłach prezentowych, w pomysłach zakupowych, w pomysłach na święta, urodziny. Po prostu, bo
Na kawę.
Chcesz wypić kawę i chcesz mieć święty spokój.
A, na, na kawę dla Was, bo tak pomyślałem o dzieciach, tak.
Mhm, mhm, mhm.
W każdym razie, e, tak jak Ola wcześniej wielokrotnie i bardzo przewlekle wspomniała, że lubimy różne bardzo ciekawe, jakościowe, nowoczesne, innowacyjne zabawki. Niekoniecznie.
Albo bardzo prymitywne tak naprawdę, ale stwarzające po prostu
Tak. Tak, tak, tak. To miałem, no, nowoczesne miałem na myśli, nie wiem w sumie co miałem na myśli. Nie chodzi o to, że są właśnie zaawansowane technologicznie. Chodzi o bardzo fajne rzeczy, które, które moglibyśmy tak przybić stempelkiem olowe zaświadcza, że jest wow.
bardzo fajne rzeczy. Mhm, mhm, mhm.
<laughs> No to chcielibyśmy Wam w tym wszystkim pomóc, więc zaczniemy robić testy. Oleczka będzie, Oleczka będzie robić zakupy.
Zakupy.
<laughs> Oleczka będzie robić zakupy, będziemy testować, sprawdzać. Jeżeli będzie wow, to będziecie mogli od nas w bardzo limitowanych nakładach te rzeczy kupić.
Tak, tak, tak. Tak.
Będziemy ściągać różne fajne, nie takie łatwo dostępne w Polsce rzeczy, sprawdzać, ściągać i Wam udostępniać. Oleczka poszła zabić mola.
<laughs> Bo mąka też jestem super certyfikowanym <laughs> przedmiotem. Tak, no bo jest tak, że to nie zawsze jest dostępne.
I teraz się możesz, przepraszam, że ci jeszcze wchodzę, teraz się możesz roz...
Tak. Te fantastyczne rzeczy często nie są dostępne u nas na półkach w sklepach. Te fantastyczne rzeczy się znajduje gdzieś tam na kurczę Amazonie w Wielkiej Brytanii, czy po prostu w Amazonii nawet. No właśnie i <laughs> Amazonie, Amazonii, tak mi się pokleiło.
Mhm. Tak, z eBaya w eBay.
Ma pomyśleć. Tak. I, i, i właśnie, i, i właśnie to tak jest.
<laughs>
Więc ja bardzo chcę tą rzecz kupić.
Nie musisz krzyczeć, oni cię słyszą bardzo dobrze.
Nie mam, nie mam, <laughs> ja się ekscytuję.
Widzę.
Nie bardzo mam zawsze odbiorców, <laughs> więc kupię to w takiej misji, że Wam pokażę. <laughs> I żeby to nie było tak, że po prostu kupiłam, bo chciałam, to kupię tego więcej i wtedy Wam powiem, to jest super, to jest naprawdę świetne, zamawiam tego dziesięć sztuk i kto pyszny lepszy.
Mhm. Lub piętnaście.
Szachmat.
Lub dwadzieścia i tyle.
I co to będzie się nazywać? Olowe polecajki?
Nie, jakoś tak. Chociaż kto wie. Może.
Polotowe?
Polot? <laughs> Coś tam z polotem?
<laughs> Olecajki.
O, no tak, wszędzie musi być twoje imię. A ty robisz zakupy.
Zakupolowe.
No to jest twoje imię.
No bo jesteśmy olowe, no sam to wymyśliłeś. Ty wymyśliłeś w ogóle tą nazwę.
Nie.
Ja wymyśliłam tą nazwę?
Mhm. Pięć lat temu, jak zaczynaliśmy...
To miało być na webinarze. Bo nie, to nie będzie webinar. To jak się nazywa live, tak?
Mhm.
Chcemy zrobić live'a sobie z, z, z wami tam, wy wszyscy ludzie w tym multiversum.
Z wami. Wszystkie cztery osoby, które nas oglądają, macie być.
<laughs> e, takiego live'a na żywo, nie?
Z tych czterech osób to...
<laughs>
To ja.
I, I tak? To mieliśmy tłumaczyć wtedy, skąd się wzięła nazwa Olowe?
Ja sobie wyobrażam to tak, że będą tam nasi najwięksi fani, którzy będą zadawać nam takie pytania, a jak powstaliście?
Mhm. Ja, ty?
A jak to było at the beginning?
Tak bardzo. I tak.
No i te miliony będą wtedy uczestniczyły żywo w tych wspomnieniach.
Tak. A my będziemy mówić, żeby naciskać lajki, subskrybować.
Tak.
No.
Tak będzie właśnie.
Oleczko, skoro jesteśmy teraz tutaj w tym okienku, w YouTubie jesteśmy, to ja założyłem tego naszego drugiego YouTube'a.
Mhm. Tak. Tego w różowej sukience.
Tego w różowej sukience. Co ja mam z tym, z tym drugim YouTube'em zrobić? Czy mogę, skoro już o nim tutaj wspomniałem, mogę go gdzieś opublikować? Co ty byś chciała z nim zrobić?
Jezu, ale one są takie sauté, te piosenki, które tam śpiewam, bo one miały być w ogóle na użytek wiosek, nie?
Tak, one są bardzo sotem. I one w ogóle nadal są, bo oni ich, nie wiem, w jakichś okolicznościach, czy je ściągnęli, czy ich nie wykorzystali. E, właśnie ten mól, którego za jakiś czas temu zabiłaś, dopiero teraz spadł. E, miało być, to po prostu możemy im udostępnić teraz po prostu to jest... Pobierzcie, ale musicie oglądać na Olowym i nabijać nam od wyświetlenia.
A, o. I żeby teraz śpiewać do YouTube'a?
Mm. No, cały czas śpiew...
Ale także dla ludzi różnych? Bardziej różnych niż różnych?
Nie wiem, co ci odpowiedzieć. <laughs> Ale czemu?
Teraz się trochę stremowałam.
Czemu?
Mm.
Przecież, przecież ty śpiewasz na żywo na eventach ludziom.
Nie wiem, dzisiaj śpiewałam sobie w aucie Harry'ego Stylesa i trochę mi nie szło, mam chrypkę.
Nagrałaś?
W ogóle jest koncert Harry'ego Stylesa w Polsce.
Kaśka. Ja wczoraj pół wieczoru z...
I Gośka.
i Gośka. Nie wiem, kim jest Gośka.
Nikt o mnie nie pomyślał i nie, nie powiedział mi, zanim te bilety nie były tak drogie.
Wiem, kim jest Gośka? Wiem, kim jest Gośka. Wiem, kim jest Gośka?
Kuzynka Jędrka z Krakowa.
Kuzyk.
Tak.
O! Kaśka i Gośka. Wyślę wam linka do tego filmu. Przebrniecie przez te wszystkie rzeczy, które was nie interesują, które mówiliśmy przez ostatnie jedenaście minut. I teraz mam nadzieję, że dotrwaliście. Jak mogliście jej nie kupić biletów? Ja to słuchałem wczoraj cały wieczór. W Lidlu łaziła ze mną po Lidlu. Czemu, czemu byliśmy? A, byliśmy razem w Lidlu. Przedwczoraj może. Nieważne, kiedyś tam była i Jezus Maria. Jest jeszcze jakby co, dostępny bilet za tysiąc złotych, więc się zastanówcie. Wiesz, na dwóch to po pięć, na dwie, na dwie to po pięć stów. Załatwiłem ci. Też lubię Harry'ego Stylesa. Pewnie są dwa bilety za tysiąc złotych.
<laughs> Ale nie, w sumie nie patrzyłam, czy gdzieś w Niemczech jak będzie jeszcze jeździł, to czy nie byłoby biletów. Tam nie spojrzałam.
I bliżej w sumie. No to
No i od nas jest bliżej, nie? Z Zielonej.
mamy bliżej do stolicy niż na przykład warszawiacy.
Więc w ogóle tak, no i, i on śpiewa tak ładne piosenki, tam Watermelon sugar high, watermelon sugar high. <laughs> No właśnie. Mm.
Teraz
I w ogóle jest taka piosenka o mnie, bo tam jest takie I want your belly.
się w ogóle... Poczekaj, czekaj, czekaj.
<laughs> Ona śpiewa o brzuszku. Łakomczuszku.
Nie skupiłaś się, ale y, jak będziesz oglądać ten odcinek, oglądasz każdy odcinek?
No. Tak. Tak.
Śmiejesz się?
Nie, nie, nie śmieję się, naprawdę no.
Nie, nie, czy się śmiejesz, jak oglądasz?
E, tak.
<laughs> Okej, chociaż ktoś.
Ja się śmieję, a Andrzej jest zażenowany.
To powiem tak samo zagą. <laughs> W każdym razie, yy, jak będziesz oglądać, to się dowiesz, co ci się dzieje z włosami.
Okej. No. Dużo rzeczy, nie?
Cały, cały czas coś robisz. Przed chwilą właśnie, zanim zaczęłaś belly belly, to...
Bo wiesz co, to jest, to jest okropne w ogóle widzieć swoje włosy naprzeciwko siebie, które żyją jakimś dziwnym życiem.
Tak?
I ja na przykład dzisiaj jestem zawiana po tym, też z bliska lepiej niż z daleka, zawiana po tym evencie.
Jest pijana, tak. Żebyście czuli. I prowadzi. Masz kluczyki?
Mhm.
Mhm.
Nie jestem pijana.
Piana?
Piana?
Pijana jesteś?
No, dobra. No to jakby opowiedzieliśmy wam, opowiedzieliśmy wam, że będziemy robić takie fajne rzeczy.
Weź wróć do kadru.
Na pewno je będziemy robić do grudnia.
Nie, naprawdę wróć do kadru, bo uciekasz.
E, będziemy je robić na pewno do grudnia, bo to jest tak, że już w Action wystawili choinki, więc to znaczy, że wszystkim teraz odpali się w głowie temat święta i zacznie się kolekcjonowanie prezentów.
Czy ty mówisz bekając jednocześnie?
E, Jezu, zrobiłam to, no.
No już.
Chcę wam pomóc.
No już, możesz wrócić. Jaka różowa. To się odbija sweter. Dobrze, kontynuując. Do grudnia będziemy robić. I tym miłym akcentem powiedzieliśmy chyba wszystko, co chcieliśmy. Nagraliśmy czterdzieści czternaście minut <laughs> wspaniałego materiału.
Wspaniałego, odkrywczego i fantastycznego. No, no. Może następny będzie bardziej merytoryczny następny, jak już...
No, natomiast, no, no. Ale jest merytorycznie. Tylko ja zostawię to wszystko fajne. Znaczy fajne, wszystko jest fajne. Tylko zostawię też te nasze nas.
Mhm.
Bo jeżeli zostawię merytorykę, to ten odcinek będzie miał z półtora minuty i będziemy go mogli wrzucić na rolkę.
<laughs>
A tak musicie się męczyć. Zwłaszcza ty, Kaśka.
Mhm.
I Gośka.
Mhm.
Dwa bilety. Yy, przez czternaście minut.
Nie, ale może milion nas oglądają. Może ktoś nagle stwierdził, że mu nie pasuje koncert w lipcu w Polsce.
Miliony nas oglądają. Niech każdy da nam po złotówce. Ile będziemy mieć wtedy złotówek?
Milion. Miliony.
No tak. Dobrze. I tym akcentem po raz kolejny, <laughs> minęło piętnaście sekund, minut. Co jest ze mną dzisiaj nie tak? Mnie też chyba wywiało. Też jestem pijana. <laughs> mm, pożegnaj nas.
Tak, żegnam Was, bo dzisiaj z Dominikiem jest coś nie tak.
Z Dominikiem.
Nara. Dzisiaj.
Tapnę cię w twarz. Nie, nie, nie tą ręką.
I feel like falling in love.
I'm in the mood to fuck something up.
Jest.
Koniec jest.
Pa.